Słuchajcie, ten odkurzacz to prawdziwy hit. Na AliExpress poszły już dziesiątki tysięcy sztuk i ma ocenę cztery przecinek dziewięć na pięć. I powiem wam, że po moich testach wcale się nie dziwię, bo ten model naprawdę robi robotę. Ja normalnie nie jaram się mopami, ale tutaj serio. Sam się złapałem na tym, że mam frajdę ze sprzątania. Dobra, zanim powiem wam, jak to działa w praktyce, najpierw zobaczmy, co dostajemy w zestawie. Po otwarciu pudełka znajdziemy instrukcję obsługi, a zaraz obok dodatkowy filtr HEPA, który przyda się na wymianę po dłuższym czasie użytkowania. Jest też szczotka do czyszczenia zbiorników i filtrów, z ukrytym nożykiem do przecinania włosów zaplątanych w wałek. Dalej mamy ładowarkę, która podłącza się do stacji dokującej oraz rączkę, którą wpinamy w odkurzacz. W zestawie są również dwa zbiorniki na wodę, jeden na czystą i drugi na brudną. Producent dorzucił też stację dokującą, w której sprzęt nie tylko stoi i się ładuje, ale też automatycznie czyści wałek. Na końcu mamy oczywiście sam odkurzacz, czyli główną jednostkę z zamontowaną szczotką rolkową, gotową do pracy od razu po złożeniu. Na pierwszy rzut oka Laresar M trzy prezentuje się naprawdę solidnie. To nie jest plastikowy gadżet, który po dwóch sprzątaniach zacznie trzeszczeć i wygląda jak zabawka. Materiały są bardzo dobrej jakości, tworzywo jest matowe, przyjemne w dotyku i nie zbiera odcisków palców tak łatwo jak błyszczące powierzchnie. Wszystko spasowane jest bardzo dokładnie, nie ma tu luzów ani elementów, które latają przy lekkim dotknięciu. Sama konstrukcja sprawia wrażenie przemyślanej, widać, że producent chciał, aby to urządzenie służyło nie tylko jako kolejny mop, ale jako pełnoprawny sprzęt domowy, który spokojnie można postawić nawet w widocznym miejscu, w salonie i nie będzie szpecił otoczenia. Do tego całość jest smukła i nowoczesna. Widać, że projektanci postawili na pionową, lekką formę, dzięki czemu odkurzacz nie zajmuje dużo miejsca, a przy tym wygląda dość elegancko. Można by powiedzieć, że to taki minimalistyczny design w stylu premium. Nie ma tu przesadnych ozdobników, a wszystko podporządkowane jest wygodzie i praktyczności. Na froncie od razu rzuca się w oczy ekran L E D. To jeden z tych elementów, które w codziennym użytkowaniu robią dużą różnicę. Nie trzeba się zastanawiać, w jakim trybie akurat pracuje urządzenie, czy zbiornik na brudną wodę jest pełny, albo czy coś zablokowało wałek. Wszystkie te informacje mamy jasno pokazane na wyświetlaczu. To niby drobiazg, ale naprawdę ułatwia życie, bo sprzątanie nie przerywa nas zgadywanie, dlaczego to nie działa. Odkurzacz oferuje trzy tryby pracy: V A C, Max oraz Smart. V A C to tryb typowo odkurzający, przydatny, gdy chcemy szybko przelecieć podłogi bez używania wody. Max, jak sama nazwa wskazuje, to tryb najwyższej mocy. Idealny do trudniejszych zabrudzeń, zaschniętych plam czy sytuacji, kiedy trzeba mocniej docisnąć. Smart natomiast to tryb inteligentny. Urządzenie samo wykrywa poziom zabrudzenia i dostosowuje moc ssania oraz ilość wody. To rozwiązanie, które pozwala realnie oszczędzić baterię. A przy okazji nie trzeba się bawić w ręczne przełączanie. Największą przewagą Laresara M trzy nad zwykłymi odkurzaczami pionowymi jest funkcja pracy na mokro i sucho. Można jednocześnie odkurzać kurz, piach czy resztki jedzenia i od razu myć podłogę. To skraca czas sprzątania o połowę. Zamiast najpierw odkurzać, a potem wyciągać wiadro i mop, jednym przejazdem mamy czystą podłogę. Bardzo praktycznym dodatkiem jest też samobieżny napęd. To oznacza, że odkurzacz nie stawia oporu, tylko jakby ciągnie do przodu. Dzięki temu nawet dłuższe sprzątanie nie męczy, bo nie musimy szarpać się z urządzeniem. Ono samo gładko sunie po podłodze.
Warto też wspomnieć o funkcji czyszczenia przy listwach przypodłogowych. Dużo odkurzaczy i mopów ma z tym problem, bo zawsze zostaje kilka centymetrów nieumytych powierzchni przy ścianach. Tutaj głowica została zaprojektowana tak, żeby ściągać naprawdę blisko, co daje bardziej kompletny efekt sprzątania. Największym plusem, który od razu rzucił mi się w oczy, jest tryb standby. W praktyce wygląda to tak, że odkurzacz można po prostu zostawić włączony. Stawiamy go pionowo, blokujemy nogą na dole i on sam przechodzi w tryb czuwania. Wtedy jednym kliknięciem przycisku na rączce wznawiamy sprzątanie. Mega wygodne, bo nie trzeba za każdym razem go wyłączać i odpalać od nowa. Szczególnie jak ktoś sprząta po kawałku albo przerywa w trakcie. Druga rzecz, która na pewno wielu osobom się spodoba. Można wyłączyć komendy głosowe. Wiem, że w modelu iLife W dziewięćdziesiąt sporo osób to denerwowało, bo odkurzacz co chwilę gadał. Tutaj na szczęście da się to jednym przyciskiem wyłączyć i mamy ciszę. Tylko sama praca urządzenia. Zbiorniki też mają sensowną pojemność. sześćset pięćdziesiąt mililitrów na czystą wodę i pięćset mililitrów na brudną. Przy codziennym sprzątaniu nie trzeba ich ciągle opróżniać, a opróżnianie jest szybkie i higieniczne. Wystarczy wysunąć pojemnik i wylać zawartość. Całe urządzenie waży w granicach trzy do sześciu kilogramów, w zależności od tego, czy zbiorniki są pełne. To oznacza, że nie jest przesadnie ciężkie, ale jednak trzeba liczyć się z tym, że z pełnym zbiornikiem wody czuć dodatkowe obciążenie. Na szczęście dzięki wspomnianemu samobieżnemu napędowi ten ciężar praktycznie nie przeszkadza podczas użytkowania. Bateria to osiem ogniw o pojemności dwa tysiące pięćset miliamperogodzin każdy, co daje całkiem solidny zapas energii. Producent deklaruje czas pracy do pięćdziesięciu pięciu minut i w trybie Smart da się to osiągnąć. Mi udało się coś między czterdzieści pięć a pięćdziesiąt minut, ale to wszystko zależy od tego, jakie mocne macie zabrudzenia. A teraz moja ulubiona część, czyli testy praktyczne. Na początek klasyka. Rozsypałem płatki i rozlałem mleko. I powiem wam, że Laresar M trzy poradził sobie z tym bez najmniejszego problemu. Nawet przy krawędziach, gdzie większość odkurzaczy zostawia smugę albo kawałek bałaganu, tutaj głowica dojeżdża praktycznie idealnie pod samą listwę. Całość była posprzątana praktycznie na jednym przejeździe. Potem przyszła kolej na coś trudniejszego – ketchup i sos barbecue. To gęste, lepkie i zwykle trzeba się z tym trochę namęczyć. Tutaj wystarczyło jedno, maksymalnie dwa przejazdy i podłoga była czysta. Owszem, jak macie nierówną podłogę jak u mnie, to czasem trzeba przejechać drugi raz, żeby zebrać wszystko dokładnie. Ale ogólnie rewelacja. Jeszcze żeby bardziej podnieść poprzeczkę, rozbiłem dwa jajka. Każdy, kto kiedykolwiek sprzątał surowe jajko, wie, że to koszmar. Ślizga się, ciągnie i ciężko zebrać to do końca. A tutaj jeden przejazd i nie było śladu. Serio, byłem zaskoczony, bo zwykle takie plamy trzeba zbierać na raty. Na koniec zostawiłem najtrudniejszy test. Mleko na dywanie. I tutaj sprawa wygląda tak. Kilka przejazdów i ślady po mleku zostały usunięte. Ale uczciwie powiem, do czyszczenia włókien dywanowych lepsza będzie typowa myjka do prania dywanów. Taka, jaką testowałem niedawno na kanale. Z góry odkurzacz poradzi sobie świetnie, ale żeby naprawdę wniknąć we włókna, trzeba już sprzętu dedykowanego. Kiedy już skończyłem te wszystkie hardkorowe próby, przeleciałem sobie całe mieszkanie w normalnym trybie. I tu muszę pochwalić system Smart. Woda była dawkowana idealnie, dokładnie tyle, ile trzeba. Podłoga wyglądała na porządnie umytą, nie była ani zbyt mokra, ani sucha. Widać, że system faktycznie dostosowuje ilość wody i moc ssania do zabrudzenia. Efekt? Po sprzątaniu serio miałem wrażenie, że podłogi są nie tylko czyste, ale wręcz odświeżone, jakby ktoś ręcznie je domył. Dla mnie to jest po prostu rewelacja, bo zamiast bawić się w osobne odkurzanie, mycie mopem i latanie z wiadrem, wszystko ogarniam jednym urządzeniem i robi to naprawdę dokładnie. Na koniec jeszcze jedna ważna funkcja.
Automatyczne czyszczenie wałka po skończonym sprzątaniu. Wystarczy odstawić odkurzacz do stacji, nacisnąć przycisk i urządzenie samo przepłukuje szczotkę czystą wodą. Zbiera zabrudzenia do zbiornika na ścieki, a potem odwirowuje wałek, żeby nie był mokry. Dzięki temu nie musimy babrać się ręcznie z czyszczeniem i myciem szczotki, a sam wałek schnie dużo szybciej, bez ryzyka, że zacznie brzydko pachnieć. To jest ogromna wygoda, bo sprzęt zostaje praktycznie gotowy na kolejne sprzątanie bez dodatkowej roboty z naszej strony. Jeśli chodzi o głośność, to w trybie Smart odkurzacz pracuje na poziomie około siedemdziesięciu decybeli, więc spokojnie można rozmawiać w tym samym pomieszczeniu albo oglądać coś w tle. W trybie Max hałas robi się wyraźniejszy, trochę ponad siedemdziesiąt pięć decybeli i czuć, że sprzęt chodzi pełną mocą, ale znowu bez przesady. To absolutnie nie jest poziom, który męczy uszy, a już na pewno nie odbiega od standardów w tej klasie urządzeń. Co więcej, w praktyce i tak większość sprzątania spokojnie ogarniecie w trybie Smart, więc maksymalne obroty włącza się raczej tylko przy większym syfie. Dzięki temu Laresar M trzy wypada naprawdę dobrze. Mocny, ale bez wrażenia, że pracujemy w warsztacie z piłą tarczową. Ładnie. Na duży plus zasługuje też łatwa dostępność części zamiennych i filtrów. Na AliExpress znajdziecie je bez problemu i to za naprawdę śmieszne pieniądze. Jeden filtr kosztuje około sześć dolarów, więc nie ma stresu, że po roku trzeba będzie kombinować albo przepłacać jak przy niektórych markach. I powiem wam szczerze, teraz już wiem, skąd te wszystkie zachwyty i oceny cztery przecinek dziewięć na pięć gwiazdek przy dziesiątkach tysięcy sprzedanych sztuk. To po prostu działa tak, jak powinno. Łączy w sobie wygodę odkurzania i mopowania. Jest praktyczny, dokładny i do tego łatwy w obsłudze. Moim zdaniem to jest sprzęt, który po prostu trzeba kupić, jeśli chcecie mieć czyste podłogi bez zbędnej roboty. Więc jak najbardziej polecam i link do niego zostawiam w opisie pod filmem. Pamiętajcie sprawdzić też aktualne kupony do AliExpress. Łowcy Chin kropka p l. Od teraz jako aplikacja dostępna w sklepie Play. Obserwuj najlepsze okazje i otrzymuj powiadomienia, gdy cena spadnie lub pojawi się nowy kupon. Wszystkie obserwowane okazje znajdziesz w dedykowanej zakładce, dzięki czemu masz je zawsze pod ręką. Pobierz już teraz. Link do aplikacji w opisie lub w sklepie Play.